Witam Was, moi kochani. <clears throat> Dzisiaj klepniemy sobie te schody. W sensie zrobimy sobie te podpórki, na których będą się wspierać nasze poziome deski. Tutaj mamy przerysowane już na drugą stronę, czyli normalna zasada. Tak samo tutaj wymiar schoda, wysokość i lecieliśmy do samej góry. Tutaj mamy deskę montażową, którą trzeba zrobić, na której będą wisieć nasze schody. Nie będziemy montować tutaj tych desek do ściany, chociaż szłoby dwa szpaksy na przelot to zrobić, ale myślę, że tak będzie szybciej i prościej, więc pokażę Wam troszeczkę może inną technikę, nie technikę, tylko inny sposób. Czyli kolejny krok jakby zrobić sobie przygotówkę, czyli zrobić te deski pionowe. Potem następnym krokiem będzie zbrojenie, a dopiero będziemy to zamykać, jak będziemy już mieć zrobione te poziomy, żeby, znaczy te piony, żeby to szło fajnie ogarnąć. No i tu kręcą chłopaki zbrojenie, czyli wieńce na miejscu wkładamy od razu na mur, czyli wychodzi to w ten sposób, to co Wam mówiłem, troszeczkę ta otulina tutaj będzie większa, absolutnie w niczym to nie przeszkadza, ale tutaj musicie wziąć pod uwagę to, że tu przyjdzie jeszcze na to jeden pręt do góry, więc otulina będzie no, około 3 cm zachowana. No jeden mamy skręcony etapami, od razu 6 elek wskakuje i następny zostanie wsunięty do niego, elki powiązane standardowo 6 na rogach, 4 na układzie T. No i tyle. Dobra, niech sobie chłopaki kręcą, ja mam teraz czas, żeby zająć się tymi schodami na spokojnie. Wszystko zaścielone, no i zostaje nam tutaj jeszcze ta jedna burta do ogarnięcia, ale do tego dojdziemy. Tu już mamy wszystko porobione, nie mamy jeszcze tutaj tych podpórek ze szpaksów od środka z racji tego, że po prostu brakło na hurtowni. Czekam, aż przywiozą, <clears throat> będziemy musieli to pouzupełniać. Ale tak wszędzie mamy, widzicie, pospinane i przy okazji służy to jako podpora pod nasze zbrojenie. Tak samo tutaj jest przy tej belce wielkiej, która będzie robiona. No i potem jeszcze będą spinane, jak już będziemy mieć zbrojenie w tych miejscach też po prostu w kilku, żeby to trzymało razem się w kupie. No i chyba tyle. Dobra, polecimy z tymi schodami. Dobra, poszukowałem sobie kilka takich deseczek tutaj, które za chwilę będziemy montować. Pokażę Wam, o co chodzi. Ta strona oczywiście jest bezproblemowa, tak? Tutaj mamy ten uskok teraz z tą deską, ale też możecie sobie z tym poradzić za pomocą jakiejś kawałka deseczki, tylko żeby miał ten wymiar tutaj, też by było dość ważne. Wystarczy mi to. I teraz tak, moi drodzy, zasada jest taka, żebyście pamiętali o tym, że to mamy schody jakby właściwe, czyli mamy ten nasz wymiar zrobiony tak, jak mieliśmy go zrobionego, czyli mamy w tym wypadku w projekcie 26 poziom i 18,5 wysokość trepa. I tak to rysowałem do samej góry. Natomiast tutaj już od góry Od góry już te, które wycinałem, czyli te elementy są już, widzicie, o 2,5 cm o grubość materiału cofnięte. Tu jest ta sama sytuacja, widzicie, czyli tu przyjdzie nam deska. Ten wymiar od jednej strony, czy od wewnątrz, czy od zewnątrz, do, jak będziecie mierzyć w ten sposób, jak przyjdzie tutaj ta deska, czy zmierzycie to stąd dotąd, czy w drugą stronę, z zewnątrz do wewnątrz, musi mieć 26 cm. To jest jakby, musi to być i koniec. I teraz tak, żeby to wszystko było czyste i klarowne, od tego elementu tu musimy się przenieść o 2,5 cm, czyli musimy jakby zmienić ten nasz wymiar w tą stronę. Czekajcie, pokażę Wam może na dłuższej deseczce, bo ta jest troszeczkę za krótka. Czyli robicie sobie coś takiego. Mamy tą kreskę naszą, trzymam ją tutaj w miarę do pionu, żeby tu mi się pokrywało i przenoszę sobie, widzicie, tutaj, w tym miejscu. W tym miejscu i to będzie jakby nasz wyznacznik do, wezmę poziomiczkę. Możecie jechać od góry, możecie jechać od dołu, wszystko jedno, odkąd zaczniecie. I jeszcze muszę wziąć sobie wkrętarkę. Taką czynność trzeba będzie powtórzyć na każdym stopniu, aż dojdziemy do dołu. I wszystkie stopnie muszą nam się zgrywać. Czyli montujemy sobie, można sobie kreskę pomocniczą oczywiście zrobić tutaj w tym miejscu do pionu. Czekajcie, kurczę, troszeczkę mi to objechało. W ten sposób, żebyście mieli. Ale ja i tak zawsze jak przykręcę jednego wkręta, to i tak to kontroluję i tak, więc tych kresek pomocniczych po prostu nie potrzebuję. Chodzi o to, żeby przykręcając teraz tą deseczkę, na której będzie się wspierał ten nasz schodek, ustawiam ją w ten sposób, żeby ona była no jakieś, moi drodzy, tu mamy poziom schodka. Nie wiem, czy to będzie widać, czekajcie. Przykręcę na razie, żeby wam tylko pokazać. Czyli mamy, poziom się nie zmieni, tak? Poziom zostanie taki sam. Mamy tą odległość. Ja sobie robię około 3 cm powyżej, czyli ta deska, która będzie szła w ten sposób tutaj, będzie 3 cm zwisała. Z racji tego, żeby dobrze zatrzeć te schody tutaj w tym elemencie tu, musimy mieć odległość. Jeżeli zrobimy deskę do poziomu schoda, tam jest potem problem z dojściem jakąkolwiek rajbetką i czymkolwiek, więc ta moja deska musi być troszeczkę wyżej. 3 cm to tak sobie zawsze zakładam, że mi to pasuje i nie mamy z tym problemu, żeby potem to gdzieś tam dotrzeć. 3, nawet 4 jak zrobicie też się oczywiście nic nie stanie.
Ja oczywiście wzrokowo już tam nie bawię się w jakieś... Zobaczcie, mam taki luz, spokojnie tutaj rajbetką wejdę. Dotąd będzie zostawiony nasz schodek, czyli w ten sposób, a tutaj będzie poziom wylewania, więc tutaj spokojnie możecie sobie obrobić temat. No i teraz już tutaj kontrola. Kreseczkę mamy pomocniczą, no i na drugiej śrubie kontrola do pionu. Czyli tu już trzymam ten pion, żeby wszystko pasowało. Ok. No i tu mamy jeszcze do czego przykręcić, więc spokojnie możemy skorzystać z tego, że jeszcze łapniemy sobie tu. No i dobra, i wystarczy. Ona trzyma na tyle, że na dół nam to nie pociśnie, w tą stronę też nam tego nie porwie. No i tak to wygląda. No i kolejna deska, czyli kolejna zasada. Muszę troszkę większą wziąć tą deseczkę, żeby to było jakoś wiarygodne. Przenoszę sobie od razu tu. Ja robię to do deski, żeby to nie bawię się już tam naprawdę w jakieś tam milimetry. Czyli tak to wygląda. Jakaś knapeczka. I jadę sobie do dołu. No tak mi jest wygodniej. Ktoś, kto tam może jechać do góry. Zobaczcie, za długa, więc muszę ją troszeczkę obciąć. Wezmę sobie krótszą. Dobra, mam krótszą tą deseczkę, czyli tutaj mam tylko ten znacznik swój zrobiony. To, co Wam mówię, starczy mi spokojnie. Nie potrzebujemy tutaj nic więcej. No i w ten sposób sobie ją zamontujemy. 35 ucięłem, żeby już od razu ten wymiar mi tutaj te 3 cm minimum, żeby miał zachowane. Tu mnie interesuje ta kreseczka, a resztę i tak robimy do pionu i tak, więc tutaj ta kontrola w ten sposób. Czyli ustawiam sobie już tą deseczkę. Ten pion mnie interesuje, bo tu będzie w tym miejscu oparty schodek, więc warto, żeby był. Możecie na 3, na 4 wkręty, jak Wam tam pasuje, żeby to trzymało. Najważniejsza jest ta jest szpaksami na wylot skręcona, tam są knapki z tamtej strony, ta jest po prostu nie do ruszenia. No i mamy gotowe. No i teraz kontrolnie możecie sobie sprawdzić ten wymiar, czyli tutaj 26 cm, on akurat na tej miarze nie widać, ale tu mamy drugą, czyli w ten sposób możecie sobie zrobić 26, tutaj kontrola to samo 26, no i tam jest tak samo, musi być, inaczej nie może być 26 cm, czyli stąd, z tej mojej wycinki też 26 cm, no i tu to samo 26 cm. No i teraz jak będziemy przykładać na każdą deskę, no to ten wymiar tutaj pozostaje, tak, czyli będzie stąd dotąd, będzie i tak te 26 cm, tu przyjdzie następna deska, no to będzie po prostu, musi to wyjść i nie ma innej dyskusji, żeby to nie wyszło. Jak tu macie 26, no to choćbyście dali po 5 desek, to ten wymiar i tak się będzie zawsze zgadzał.
Dobra, ja sobie jadę teraz w ten sposób do dołu. Pamiętajcie o tym, żeby zostawiać sobie tą przestrzeń tutaj na dole, bo obróbka tych schodów, potem trzeba to zatrzeć, nie możecie tego ściągnąć jakoś tam. Przy schodach troszkę zabawy jest, żebyście mieli po prostu możliwość wjechania tutaj jakimś hebelkiem, czy rajbetką, czy packą, obojętnie czym, czy kielnią tam wybrać dobrze, żebyście mogli po prostu sobie to ogarniać. No i tutaj kontynuuję z tym moim może troszkę śmiesznym przyrządem, ale mi to wystarcza. Czyli tutaj sobie robię znacznik w tym miejscu. Możecie oczywiście sobie kontrolować zawsze, jak robicie tą kreseczkę 26 cm, to wychodzi jakby z marszu, tak? Czyli tutaj mam te 26, ale jak macie wątpliwości, sprawdźcie sobie, żeby to wszystko pasowało. I kolejną jeszcze Wam pokażę, jeszcze jedną. Czyli w ten sposób łapię mniej więcej wkręta. No ja tutaj też tak z oka sobie już tu kontroluję ten wymiar mniej więcej, żeby pasował. No i do pionu. Sprawa będzie załatwiona. Dobra, schowcie się na chwilę, opy. Ja też idę się skryć, bo zaczyna lać deszcz, a to nie jest robota. O, ustawiam sobie, ona już fajnie siedzi sztywno, więc tutaj ten pionowanie tego jest, no jest bajka, powiem wam szczerze. Zejdźcie na chwilę na dół. Nie robimy w deszczu, dobrze wiecie, nie jest zwierzęciem, żeby robić na deszczu. Na chwilę się schowamy, przejdzie chmura, to wyjdziemy. Dobra, dojechałem sobie do dołu teraz i teraz tak, tutaj wszędzie jak popatrzycie, każdy skontrolowany po 26 cm. Natomiast ten dolny tutaj, moi drodzy, wychodzi troszeczkę inaczej, z racji tego, że tą deskę już mamy tu zamontowaną, więc ta grubość naszego materiału teraz będziemy, zobaczcie, jak zmierzycie sobie, macie 23,5 cm z jednej i tutaj mam przykręconą tą startówkę moją i z drugiej strony tak samo, czyli 23,5 cm. Natomiast tutaj musicie wziąć pod uwagę to, że wskakuje jeszcze nam materiał, czyli tu będzie szła ta nasza deska w ten sposób. No jak zmierzycie sobie teraz od tego elementu, tu mamy 26 cm, to wszystko pasuje. No i ta krotność będzie tak samo pasować. Tu przyjdzie deska, tu i te 26 będzie powtarzane. Tutaj jest tylko dlatego, że jest po prostu już ten blat nabity i dlatego wychodzi 23,5 plus 2,5 grubość materiału, czyli 26 cm. Nie panikujcie, wszystko jest w jak najlepszym porządku. No i teraz jadę sobie do góry i tutaj kręcimy już po całości, te deseczki będą kręcone w ten sposób do tego materiału. Natomiast tu mam taką sytuację, że jeszcze brakuje mi troszeczkę tego blatu tutaj.
Bo ona, widzicie, tutaj wisi. Musimy to spiąć jakby do kupy, więc dotnę sobie deskę, ustawię sobie kątownik nastawny, żeby tutaj ustawić ten kąt nasz w ten sposób. Nie musi to być idealnie, naprawdę. W tą knapkę wymienię, już widzę, i dotnę sobie taki odcinek deski, jaki potrzebujemy mniej więcej, żeby zamknąć temat. Pierwszo sobie zrobię ten skos. Czekajcie, namierzę jakąś deskę, to Wam pokażę. Myślę, że nawet z tej coś możemy... Nie, no troszkę za nisko. Coś innego przyniosę i zaraz Wam pokażę, jak to ogarnąć. Dobra, mamy coś większego, więc w ten sposób ją zamontujemy i robię sobie wyznacznik tego kąta, który tu sobie ustawiłem. Wytnę to. Nie chcę się tam lecieć już do stołu. Zrobimy troszeczkę tutaj na pirata. W ten sposób, czyli tutaj dołożymy tą deskę, żeby ona po prostu tu, te podparcie było, knapkę wymienię na większą i zamkniemy temat. Także tak to wygląda. Jedyne co nie będzie, to nie będzie jakby prowadzenia tego stopnia tutaj, ale ja jak będę betonował tutaj na spokojnie sobie już z tym poradzę, żeby to wyprowadzić, bo ta deska będzie mi wyznaczać jakby też ten poziom, bo ona jest do poziomu, więc będę trzymał się tej deseczki tu na dole i spokojnie sobie z tym poradzimy, żeby to wypoziomować. Nie ma tematu. Wolę, żeby ta deska tutaj miała jakieś tam bardziej treściwe podparcie. Możemy sobie ją tutaj oczywiście w dwóch miejscach zaraz łapnąć i wymienię potem tylko te knapki i czasami pewne rzeczy trzeba dorobić jakby w trakcie pracy, no ale nie przeskoczymy tego. Dobra. No i teraz tylko knapkę wymienię. W zasadzie tą długą jedną zastosuję i sprawa załatwiona, albo możemy też skoczyć sobie. Nie, wymienię tą knapkę i będzie po sprawie. Dobra, w ten sposób sobie to wymieniłem. Tu mi trzyma już tym rogiem, podtrzymuję, jest ok. Potem jeszcze tutaj zaprzemy to, co Wam mówiłem, ten blat, bo on jest za luźny, rozsadziłoby nam tutaj ten bok, by po prostu wygięło, ale to będzie późniejszy etap. No i teraz lecimy sobie z tymi deskami już tutaj na bieżąco. W ten sposób będą kręcone, odliczane te 2,5, czyli cofamy się w tą stronę w tym momencie, czyli tam mamy w tą, tutaj w drugą. Czyli jak tam cofaliście się stojąc do tego w prawo, jak się obrócicie, tą cofacie w lewo, żeby po prostu to była kontynuacja zachowana, nie w drugą stronę, tylko w lewo. Dobra, jadę sobie z tym tematem, no i weźmiemy się za zbrojenie, czyli powyginamy te bigle wystające i zaczniemy zbroić te schody. Tutaj możemy zrobić zbrojenie bez problemu, no i zamkniemy sobie temat już jakby ze stopnicami, czyli podocinamy tutaj na wymiar te nasze stopnice, żeby one były już też zamontowane.
Dobra, mamy gotowe te elementy i teraz tak, musimy powyginać te bigle, które mamy wystawione, te końcówki. Ta strona też już jest zrobiona i żeby to racjonalnie jakoś wygiąć, zaznaczam sobie po tych deskach, które tutaj mamy, tą naszą wysokość gięcia, w którym miejscu pozostanie przegięty ten nasz pręt, z racji tego, że deska, która tu jest, będzie służyć również jako otulina naszego betonu. Czyli tu od spodu sobie zaznaczam dolne zbrojenie w ten sposób. Możemy teraz już do miary mniej więcej każdy jeden albo na rurce sobie ustawię i teraz tak, moi drodzy, te pręty, które są z tej strony, idą jako zbrojenie dolne, natomiast te idą jako górne. Jest to tak jakby naprzemiennie przegięte, nie że te idą na dół, tylko te zewnętrzne idą jako zbrojenie dolne. I mamy zaznaczone w tym miejscu, mogę sobie teraz spróbować to dogiąć. Spróbujemy bez rozbierania tego elementu, czyli w tym miejscu ustawimy tą naszą, no chyba trzeba będzie to rozebrać ten, bo nie wejdziemy. Dobra, musimy odkręcić tą deskę jedną, bo ja tu nie wejdę z tą giętarką. Dobra, nic nie będziemy odkręcać. Ustawiam sobie ten element w ten sposób tu, zrobię mu troszkę miejsca, czyli w tym miejscu będzie moje gięcie. Wciskaj tą rurkę. Rurka, rurka, no trzeba sobie radzić, no jest to po prostu giętarka, bo rurki oczywiście nie wziąłem, a byliśmy dzisiaj rano na działce, ale skleroza nie boli. I dojedź tam do samego końca, do tego elementu, czekaj, pomału, no i ciś ty w jedną, ja w drugą. W ten sposób, o. Będziemy je kładli, obróć tą giętarkę, Darek, tak, i dociskaj, no. Ja troszkę tu odegnę, o, dobra. I teraz wyciąg rurę i widzicie, i mamy wygięte tutaj, troszkę jeszcze dogniemy, czyli w ten sposób sobie będziemy radzić z każdym elementem. Ten idzie, jeszcze go dogniemy troszeczkę, bo jest za mało, żeby mi potem nie prężył. Wstać jeszcze raz, to pokażę wam, jak to dopierdzielić jeszcze trzeba. Czyli ja w sobie, a ty sobie tam. O, śmiało. Dobra. Dobra, już tyle zostawimy i będziemy tak mieć powyginane wszystkie te zewnętrzne. Natomiast wewnętrzne musimy myśleć, deska, mamy szesnastkę tutaj, czyli 16 cm wychodzi. Poszukaj, Darek, jakiś kawałek deski dziesiątki, wiesz, albo alułatę. Dziesiątki mamy tam z te, co my przywieźli, wiesz. 16 cm mamy grubość naszego zbrojenia.
Takie jakby wytyczenie tego, te gięcie widzicie, mamy w tym miejscu, w którym chcemy. Ta otulina potem jest już tutaj zachowana, więc to nie wiem, nie ma żadnego problemu. On przyjdzie troszeczkę niżej. Tu mamy otulinę zachowaną, wygięte po skosie, czyli jeszcze raz Wam pokażę za pomocą poziomiczki. Możecie sobie wykorzystać te elementy, które tutaj macie i rysujemy od spodu, czyli tu nie od góry, tylko od spodu. I to będzie nasz taki punkt jakby odnośny, gdzie przystawić ten nasz pręt do gięcia. Natomiast górę możecie sobie zrobić w ten sposób dziesiątkę. Czekaj, tu gniemy, to tu pokażemy. Dziesiątkę i zaznaczacie już tutaj u góry, czyli w tym miejscu, żeby to było nie zbrojenie jedno na drugim, tylko zobacz, jak chciałem tutaj do tego wsadzić. Widzisz, jaki to jest już odruch od tego ołówka, to jest masakra. Dobra, i teraz ja mu przytrzymam w ten sposób tutaj. On wsadzi tą rurkę, giętarkę, czy rurkę, no i lecimy. Ty sobie, ja sobie. O, dobra. Dobra, i teraz tego możemy sobie, widzicie, dopracować, czyli jeden jest wyżej, drugi jest niżej. W ten sposób wyginamy wszystkie tutaj te druty, no i będziemy klepać te zbrojenie. Oczywiście zostaną przedłużone do samej góry i trzeba będzie rozdzielcze zakładać i to zaraz pozbroimy. I wtedy dopiero jak zazbroimy, będziemy robić te deski tutaj po zbrojeniu, bo żeby sobie nie utrudniać roboty. Dobra, mamy powyginane, teraz tylko uporządkujemy sobie to wszystko, ale to jak będziemy już rozdzielcze robić na 600 musimy dociąć teraz pręty tu i wygniemy, czyli docelowy wymiar mamy 570 cm, 130 wpuszczam na strop, żeby było w stropie wpuszczone. I te gięcie tamto sobie zrobię już za pomocą kątownika nastawnego. Nastawię sobie tą śmigę moją i zrobimy to na giętarce już na dole i gotowce sobie tu przyniesiemy, żeby nie było potem już problemów z tym przeginaniem u góry tych prętów. Będą już gotowce zrobione. Natomiast te to troszeczkę inna historia, bo one idą do pewnego momentu, tylko ta górna siatka, najważniejsza jest dolna. To będzie nam trzymać całe schody. Górna jest troszeczkę inaczej zrobiona. One nie idą przez całość i z góry wychodzą też nam nie przez całość. Także skupmy się na razie na tej dolnej. Dobra, to Wam pokażę o te zbrojenie tych schodów. Widzicie, dołem lecimy po całości i tutaj teraz tak, wejście w te nasze zbrojenie. Ja wam mówiłem, moi drodzy, że Że będziemy wchodzić 1,30 m, nie wiem, co mi się pozdało. Chyba tym się kierowałem, 1,40 m, L-ką w ogóle. Tutaj mamy 40 cm, musimy zrobić te wgięcie w tym długim pręcie, który będziemy doginać, czyli 40. Muszę to po prostu zmienić ten wymiar. Natomiast tutaj będą wchodzić te górne 80 i 190 na dół, czyli w ten sposób 80 i 190 na dół. Dolny element też mamy tutaj pozmieniany, czyli 45 do dołu będzie zamontowane i 170 w ten sposób będą te nasze górne elementy zbrojenia, czyli tutaj rozmawiamy o tym. Tu się kończy nasze zbrojenie i koniec. Tutaj dołem lecimy po całości, to akurat jest tak zgięcie i nie widać. I górą przechodzimy, widzicie, jakby w ten nasz zewnętrzny element. Tu w ten zewnętrzny element przechodzimy tym dolnym z dołu jakby wychodzi na górę, a tutaj ze stropu, czyli z góry na dół stropu. Tak to wygląda i w ten sposób taką mijankę po prostu trzeba zrobić, żeby to miało sens. No i tyle. Dobra, szykujemy sobie te elementy. Chłopaki skręcają tą pozycję 2-3, czyli te czterocięte strzemionka. U góry przygotują tą belkę, żeby to jedno pomieszczenie też tam przygotować już definitywnie do zbrojenia. Dobra, ja docinam sobie pręty i lecimy z tymi schodami. A jedziemy z tymi drutami, pokażę Wam od góry, jak to wygląda. Powyginane 9 sztuk w ten sposób, czyli widzicie, do kątownika nastawnego podłożyłem podkładkę, to jest nasz wyznacznik, czyli w tym miejscu Darek będzie mi trzymał, żeby to było na równo, żeby one tam szły też w jednej linii. I tutaj sobie łapnę teraz, na razie skupiamy się na tym dolnym zbrojeniu, tą kratownicę, żeby zrobić, potem będziemy robić te górne. Czyli tu po kolei każdy drut dowiązuję sobie, obojętnie czy ja, moi drodzy, przywiążę, że to od spodu, czy z boku, nie ma większego znaczenia. Łatwiej mi będzie potem korygować, jak będę to miał z boku przywiązane, czyli w ten sposób. Czekajcie, z drugiej strony sobie dam. O. W dwóch miejscach wystarczy, jak sobie to łapnę. Jedna tu i na dole. I spokojnie mi to wystarczy, już tam więcej nie musimy. Nie musimy, o, zobaczcie, jak to żem przywiązał. <laughs> Nawet w drut nie trafiłem. Dobra, nic się nie dzieje. Dajemy poprawkę. O, w ten sposób. I tak wiążę sobie każdy drut, czyli to będzie nasze dolne zbrojenie. Darek będzie mi podawał, a ja sobie będę tam, mam ogranicznik, dokąd ma iść, a ja do tych dolnych tutaj będę przywiązywał każdy jeden w ten sposób. I potem rozdzielczo sobie to porozstawiam, czyli porozstawiam sobie na tą szerokość tak, jak ma być. Te też, jeżeli trzeba, możemy sobie spokojnie dogiąć do ściany, tu się nic nie dzieje.
No i tyle. Na razie skręcam ten temat. Dobra, tak to wygląda, moi drodzy, czyli w ten sposób przytemperowane jakby na razie te rozdzielcze. Możecie sobie pomocniczo dać jakąś deseczkę do ściany, czyli te 2,5 cm, żeby było odstępu. W projekcie jest 96 cm rozdzielka, więc na metrowych schodach. I powiem Wam, tutaj też nie kombinujcie, nie wkręcajcie się do ściany, nic sobie nie polepszycie, możecie tylko pogorszyć. I żeby to równo szło, miałem w trzech miejscach zaznaczone, tu możecie sobie zrobić w ten sposób, żeby to było z jednej i z drugiej strony to samo, czyli drugi pręt rozdzielczy i u góry też jeden zamontowany w tym miejscu. Te możecie sobie teraz wszystko ładnie porównać. Jak chcecie, to możecie sobie łapnąć też tutaj dla przytrzymania tego w ryzach, ale myślę, że to nie ma już takiej potrzeby. Każdy następny już to będzie prostował. No i zostało rozdzielcze pozakładać tutaj i dolna siata będzie zrobiona. Chłopaki kończą tą lochę. Tutaj ten podciąg, który będziemy montować, więc tak to wygląda. No ja już dzisiaj nie zdążę zrobić tej górnej siatki tego zbrojenia, więc pokażę Wam to w następnym odcinku, bo nie dam rady. Na pewno nie wiem, czy to skończę w ogóle te rozdzielki pozakładać. Podocinałem sobie, teraz tylko będę klepał rozstaw według projektu. No i tu od dołu będę się posuwał do góry i tak to uzupełnimy. No także myślę tyle na dzisiaj, moi drodzy. W następnym odcinku zrobimy zbrojenie górne, czyli z dołu będziemy wychodzić, porozstawiamy sobie te, przytemperujemy te nasze pręty, które tutaj mamy. Na razie jest to jak jest, ale podoginamy tak jak trzeba i jakoś tutaj dojdziemy do ładu z tym wszystkim. Także myślę tyle na dzisiaj. Miejcie się, do następnego.